Chcemy zobaczyć ładne miejsce.
Że znam te tereny tylko z samochodu i nigdy nie miałem czasu na rower.
Piękna okolica.
Pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni.
Nigdy nic tak trudnego nie zrobiłem w życiu. Pierwsza połowa była przepiękna, absolutnie fantastyczna, a druga była cały czas ciemna.
Podejrzewam, że najfajniejszy był single track. No i ogólnie widoki, widoki, rzepak, widoki.
Tam były takie fajne szutry, szybkie i bardzo mi się podobały. To najbardziej zapamiętałam.
No, ta samotność, przemyślałem całe życie, kurde.